Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będziemy jeść my z mężem na kolację jajecznicę z kurkami. Co nam będą potrzebne? Ja tu mam 20 deko kurek, zaraz je umyję. Gdzieś tam widziałam, że kurki niby trzeba posypać mąką i później one się niby fajnie myją. Ja posypałam jedną kurkę mąką i słuchajcie, ta mąka później z tej kurki nie chciała zejść, więc ja umyję to po swojemu, tak jak zawsze, to znaczy naleję tu zimnej wody, dam łyżkę soli i troszkę poczekam chwilę, z 10 minut, wypłuczę, o, i koniec, i tak będę. Ale tak, do tego mamy jajeczka, no wiadomo, jajek tyle damy, ile będziemy chcieli. Na maśle klarowanym uważam, że grzyby to tylko na maśle. Do tego pół cebulki, może być troszkę więcej, jak ktoś chce. I mam dwie patelnie. Jedną na tej patelni będę robić jajecznicę. Będę smażyć zaraz cebulkę, a na tej patelni większej dam troszeczkę oleju i zrobię sobie po prostu grzanki po jednej i po drugiej stronie i na te grzanki będzie właśnie ta jajecznica. Także zaczynamy. Pierw zaczynam od tego, że słuchajcie, skroję naszą cebulkę. Cebulka skrojona. Na patelnię dam troszkę masła klarowanego. O, tak. I będziemy smażyć cebulkę. Na drugą patelnię, tutaj mam drugą patelnię, dam troszkę zwykłego oleju rzepakowego. Tak, niedużo. Wezmę tak, o, i troszkę pędzelkiem ten olej rozsmaruję, o, po patelni, żeby te nasze grzanki takie robione z chleba, żeby one mi nie pływały w oleju. Tak, i tam też zapalę gaz. O. I jak mi się patelnia rozgrzeje, to położę nasze grzanki. Tutaj wrzucę naszą cebulkę. Tak. O. Będziemy delikatnie ją podsmażać na tym masełku. Ja za ten czas odsączę nasze grzybki z wody. Trwało chwila, moment i daję nasze kurki umyte.
O. I będziemy na małym ogniu podsmażać nasze kurki. Druga patelnia też mi się już rozgrzała. Zaraz Wam pokażę, nie mam po prostu jak. O, ale już Wam pokazuję. O, tu jest troszeczkę tylko tłuszczu. I na ten tłuszcz po prostu kładę nasz chleb i będę podsmażać na takim dość sporym ogniu. O, chyba jeszcze jedna kanapka mi się zmieści, dam jeszcze jedną. O, i tak. I będę je podsmażać po 3-4 minuty do zarumienienia po jednej i po drugiej stronie. Grzanki się już zrobiły, także ja już gaz odłączyłam. O, widzicie, grzaneczki fajne. Tak. A teraz będziemy kończyć jajecznicę. Tutaj mam jajka. Dałam 4 jajka, ale każde miało po 2 żółtka. No czasami tak jest. Do jajek dodam troszeczkę śmietanki 30. O, tak ze 2-3 łyżki śmietanki 30. Rozmieszam i będziemy piec. Ja piekę zawsze jajka, słuchajcie, na bardzo, bardzo małym ogniu. Im bardziej mały ogień, tym te jajka naprawdę lepiej nam się upieką. Dłużej to jest, ale uważam, że jest to po prostu lepiej. Tutaj mam jeszcze troszkę szczypiorku takiego zielonego. O, solić będę i dodawać pieprz na samym końcu. O, roztrzepałam ze śmietanką 30 jajka. Wlewamy. O. I pieczemy naprawdę na małym ogniu. To potrwa troszkę dłużej, ale uważam, że po prostu lepiej jajecznica wtedy wychodzi.
Teraz jajecznicę posolę, popieprzę jajecznicę na naszych grzankach, jak już będą na grzankach. I jajecznica nasza usmażona. Jajecznica usmażona. I już Wam pokazuję, jak będę podawać. Bierzemy grzaneczkę. Na grzankę naszą jajecznicę. O. I słuchajcie, śniadanie tak podane wygląda pięknie. Tak. Teraz oczywiście dodajemy pieprzu.
Jak ktoś ma ochotę.
Posypujemy szczypiorkiem zielonym. O. O. I już. I kolacja czy śniadanie. Proszę. Wygląda, nie wiem, czy to widać, ale myślę, że tak. Wygląda pięknie. Jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Także do zobaczenia i pa pa!